Kluczowe w tym meczu była ta nasza agresja i wiara w to, że, że damy radę wygrać ten mecz. Nawet y, przy stracie gola czy nie trafionym karnym, co jest dosyć, dosyć ciężkie. No i dobra, dobrze zrobiliśmy to, że w przewadze jednego zawodnika nie, nie zaczęliśmy robić jakieś dziwne rzeczy. Po prostu trzymaliśmy się przy piłce i czekaliśmy na naszą, naszą szansę.
W ostatnich meczach zacząłeś wychodzić w, w podstawowym składzie, trenerzy cię chwalą, dzisiaj też zagrałeś bardzo dobry mecz. To jest zasługa tego głodu gry, tego, że tyle się wyczekałeś na tą swoją szansę?
Może być głód gry, może być, że zaufanie trenera, bo z trenerem jednak się znamy cztery lata, od kiedy ja jestem tutaj. On wie moje możliwości, daje mi tą swobodę, którą ja potrzebuję na boisku. Może być to, może być to, że po prostu jest głód gry. No, co by nie było, cieszę się z tego, że gram i że wygraliśmy mecz, a to jaka jest forma, to po prostu się okaże jeszcze w dalszym czasie.
Jowa zaskoczył was dzisiaj strzałem głową, podobno jak grał w Koronie, to nawet na treningach nie strzelał głową.
Nie, Jowka naprawdę głową to tak średnio, dzisiaj, dzisiaj mu się udało, ale zazwyczaj tak jest, jak się gra przeciwko swojej drużynie, to, to coś przeważy i strzela, strzelają się takie bramki.
Ile dni już zapuszczasz wąsy?
Zapuszczam i powiem ci, że nie wiem, nie wiem jak to <laughs> będzie wyglądać, ale do końca miesiąca to może być bardzo, bardzo źle.
Czyli składasz tutaj deklarację kibicom, że na koniec listopada wąs będzie nieogolony nawet w jednym centymetrze.
No, nie, nie mogę to obiecać, bo to naprawdę będzie, no trzeba przyznać, katastrofa, nie? <laughs>